Co znalazło się w repertuarze?
No, rozpoczęliśmy marszem uroczystym Dzieci Machabeusza. To jest taki bożonarodzeniowy marsz uroczysty. Następnie mamy do dyspozycji tutaj utwory polskie, to znaczy kolędy polskie, wszystkie. Dzisiaj w Betlejem, gdy się Chrystus rodzi, hej, anioł pasterzom mówił, Bóg się rodzi.
Panie prezesie, jak się gra na mrozie?
No, dzisiaj nie jest aż taki mróz. No, w ubiegłą niedzielę graliśmy koncert na rynku w Nowym Sączu. Tam były trudniejsze warunki, bo tak sypało, żeśmy w czasie grania musieli zmiatać <laughs> z nut śnieg.
No. A jak się panu widzi, lepiej plani się występuje w okresach letnich bądź w salach koncertowych, czy właśnie na świeżym powietrzu?
Na pewno w sali koncertowej zawsze jest lepiej, bo to ten strój jest całkiem inny. Można dokładniej zestroić instrumenty, natomiast na dworze różnie, takie przeszkody są różne, już i ruch uliczny i to w każdym bądź razie, no jest też bardzo dobre występy są w muszlach koncertowych, nie? Ale tych muszli koncertowych w Raciborzu na razie mamy tylko tutaj na placu tym Rot, w Parku Rot.